No, jesteśmy z Karolem Celińskim przed galą A C B czterdzieści sześć w Olsztynie. Witam Cię, Karol.
Witam.
Dzisiaj walki zawodników z klubu. Powiedz nam, nie mają łatwego dzisiaj zadania.
No wiadomo, no, gala, gala A C B jest na wysokim poziomie, są dobrzy zawodnicy kontraktowani, także, także no wiadomo, no, nie, nie, nikt nie powiedział, że będzie lekko, także, także są dobrze przygotowani, yy, pomagałem im w przygotowaniach, także, także no, wiem, że, wiem, że dadzą dobre, dobre, dobre walki i, i będzie dobrze.
W jakim etapie treningowym jesteś aktualnie?
Yy, w żadnym. Także jestem na zasadzie, no, pomagają mi trochę tam sparować w stójce, także na jeszcze parteru nie mogę robić ani zapasów. Także no, jestem po kontuzji i, i, ale no, już powoli, niedługo, to coraz, coraz lepiej z moim zdrowiem, także no, już niedługo będę, będę mógł zacząć dobrze przygotowywać się.
Przez ten okres kontuzji dostawałeś jakieś ciekawe oferty walk?
Nie, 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 bo po prostu nawet nie o tym nie myślałem, bo nie wiedziałem, czy, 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 czy wrócę do sportu, czy nie wrócę, wiadomo, to jest kontuzja kręgosłupa, także, także no nie mogłem nic sobie myśleć o, o jakichś tam walkach, także musiałem się skupić na swoim zdrowiu.
W ostatniej walce miałeś zawalczyć z Marcinem Wójcikiem. Chciałbyś, aby powrócono do tego pomysłu?
No chciałbym, super. Marcin bardzo ładnie się zaprezentował. Yy, naprawdę, jestem, bym był, bym był zaszczycony móc z nim skrzyżować rękawice.
Goran Reljić, twój rywal sprzed lat, teraz ma gorszą pasę. Co byś powiedział na rewanż?
No pewnie, jestem, jestem za, no chciałbym. Chciałbym, chciałbym sobie wyjaśnić, bo to wiadomo, walka była bliska i chciałbym no, postawić kropkę nad i.
Widziałeś jego ostatnie pojedynki?
Yy, nie, ale tam gdzieś mi mrygnęły. Dokładnie nie widziałem, tylko taktycznie widziałem tam yy, końcówkę, wiem, że chyba przegrał przez, przez knockout.
Mhm. Nie masz w swoim dorobku dużo walk za granicą. Co byś powiedział na takie rozwiązanie?
Yy, za granicą?
Mhm.
No pewnie, no ja jestem, jestem za. Jak, jak tylko będę zdrowy, to chciałbym się bić gdziekolwiek, także no, gdzie będą fajne warunki, także chciałbym jeszcze dal-, dalej łapać tego doświadczenia.
Słuchaj, dziękuję za rozmowę. Jeżeli chcesz coś dodać na koniec.
Dziękuję bardzo. Nie no, pozdrawiam wszystkich fanów, tak? Sporty walki.